Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym projekcie Zagrajmy w. Tym razem pod swoje skrzydła bierzemy ojca dzisiejszych F P S-ów, ta, tak jak i legendę e, strzelanek, czyli Quake'a. Pierwszy, Quake'a jeden, pierwszą z całej serii, która zasłynęła przede wszystkim swoim silnikiem, Quake Engine. I ponie-, dlaczego? Ponieważ był to silnik już w pełni trzy D, nie tak jak w Doomie, gdzie widzieliśmy, e, można powiedzieć pseudo, obraz pseudo trzy D. I wydawcą Quake'a jest, a i, i znaczy wydawcą, kurczę, myli mi się zawsze to. Producentem jest I D Software, natomiast wydawcą G T Interactive, a premierę gra miała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dość dawno. A jednak zapamiętałem ją, grałem w nią, nie pamiętam w którym roku, ale byłem małym pyrtkiem. I zapamiętałem ją jako z ładną grafiką, przyjemnie się grało. I muszę wam powiedzieć, że nadal trzyma tak poziom, tak jak dzisiaj uruchomiłem, tak samo ją zapamiętałem, co się rzadko zdarza. Ale może przejdźmy do fabuły. O co chodzi? Chodzi o to, że idioci z rządu eksperymentowali z teleportacją, przez co udało im się nawiązać kontakt z mieszkańcami innych wymiarów. I wtedy zaczęła się rzeźnia. Dlatego też postanowili wysłać jednego śmiałka, który przechodząc przez teleportery będzie, e, niszczyć oddziały wroga. I tym śmiałkiem zostaliśmy my. Naturalnie bez imienia. Są w grze dostępne cztery stopnie trudności. I jeszcze chciałbym wam, od-, ale to za chwilkę wam powiem, jak zaczniemy. Są, zostały wydane do Quake'a trzy dodatki. Mission Pack jeden, Scourge of Armagon, Mission Pack dwa, Dissolution of Eternity i Final Mission Abyss of Pandemonium. Jak czytam to tak w cudzysłowiu, <laughs> mogę się, mogę pomieszać co nieco. Ale do tego trzeciego trzeba dodać, że jest to nieoficjalny dodatek firmy Impel Development Team.
A poza tym, poza tymi trzema, jest całe mnóstwo modów, które zostały stworzone przez fanów. Wystarczy tylko dobrze poszukać. No dobra, ale zacznijmy nową grę. I tu mamy dokładnie pierwszy, pierwszą lokację w grze, gdzie wybieramy poziom trudności. O, nie. To jest no, oczywiście ciężki, normalny i łatwy. Zagramy sobie na ciężkim, o ile przeskoczę. I... O, dobra. Teraz zapytacie się, gdzie jest... Yy... Powiedziałem, na początku są cztery poziomy trudności. W takim razie, gdzie jest czwarty? Otóż czwarty jest w tym miejscu. Najgorszy koszmar przechodzi. Tylko że muszę dobrze wylądować. O fuck, nie tak. <laughs> Trzeba wylądować, co może się uda. O tam. Trzeba wylądować na tej desce i przejść tam. Tak, spróbujemy. A za to, za ten czwarty poziom dziękuję, trzeba podziękować e, człowiekowi z wyżyn, który również... A... Fuck, nie tu. <laughs> O, ostatni raz spróbuję. Trzeba podziękować człowiekowi z wyżyn, który również nagrał e, Quake'a. O, dobra. A, shit, dobra. To e, nie, nie próbuję, idę sobie stąd. To jest już ostatni epizod, który też zagramy, ale tam jest chyba poziom trudności koszmar. Gramy na hardzie. Pierwszy epizod. I rozpoczynamy. Klik. Jak już mówiłem, zapamiętałem Quake'a w dokładnie takiej samej grafice jak, jak teraz się prezentuje. A przeważnie gry zapamię-, jak uruchamiałem stare gry, to <laughs> łapałem się za głowę. Jak można, jak ja mogłem grać przy takiej grafice, jak to wtedy nie zwracałem na to uwagi w ogóle. W sumie teraz jak fabuła jest dobra, to grafika też nie. Niezbyt mnie interesuje. Dobra. Tu coś było, na pewno, tylko już nie pamiętam co... Aha, dobra, że idź sobie. Poziom trudności chyba się ilością wrogów. Idźcie sobie. Ała. Czy to jest przycisk? Uruchom. Okej. Okay. Poziom trudności różnią się... Co jest? Liczbą wrogów i chyba otrzymywanymi obrażeniami.
Dlatego może być dość ciężko. <laughs> Jakbym sobie nie radził, to przejdę na normalny poziom trudności, ale chciałbym przejść go na trudnym. Zbierzemy to, to wszystko. I sekret. I mamy dubeltówkę, świetnie. Tu gdzieś pies się chował, nie? Ups. Okej. Okej, myślałem, że tu też jeszcze jeden wyskoczy, ale jednak nie. Na przykład gdybyśmy grali na normalnym poziomie trudności, to tutaj nie byłoby tego po lewej, który mi wyskoczył. I w tym miejscu po otworzeniu się drzwi byłby tylko jeden przeciwnik. Oczywiście nie uruchomiłem stopera, ale to nie szkodzi. I mamy już... To chyba strzela gwoździe, gwoździami, o ile się nie mylę, i dubeltówkę razem. Tu też pamiętam. Ale to za chwilę. Idź, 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 idź. Rozwal wszystko. Ała. Co jest? No. Pogrom siejemy. <laughs> Ta twarz teraz przy życiu jest po prostu boska. Ej, puść mnie. No, jakiś błąd. Okej. Lecimy tutaj. Mam nadzieję, że to się nie skończy, jak będę w wodzie. O fuck, kończy się. Kończy się. Idź, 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 uciekaj. Dobra. Ta woda jest trująca niestety. Chyba. Tak. Albo zwykła. <laughs> Nie, nie będę sprawdzał. I pojawiliśmy się na, prawie na początku. Tak przy okazji dopiero jak próbowałem, sprawdzałem, czy to się nagra, to dowiedziałem się właśnie, że tu jest ścianka. W sumie, wiecie co? Tu też jest był jakiś sekret.
A tu jest przejście, taki skrót. Tam chyba nic nie ma? Dobra, idziemy stąd. Nie ma tutaj przycisku użyj. Jest po prostu strzel-, strzał. On odpowiada za użycie. <laughs> Tak można powiedzieć, że wchodzimy siłą. Okej, tu już prawie koniec, ale jeszcze tu sobie pójdę. O, o tym akurat nie pamiętałem. Coś jest? Tak. I tu wyjdziemy na samym początku, gdzie znaleźliśmy zbroję. O tu. Ja tam nie chcę. Idź. Schowaj się. Chciałbym jeszcze tu zobaczyć, czy coś jest. Nie, nie ma niestety. Dobra, to zobaczymy. Jeżeli się da wyjść tędy, będę wdzięczny. Świetnie. Hop. Więc pięć sekretów na sześć, czyli jeszcze... Aha, już widzę. Tutaj, gdzie teraz macie to okno, tam był jeden gościu, to po tych schodkach można wyjść do niego. Bodajże trzeba wejść na, na ten przycisk zielony i potem przeskoczyć. Dobra. I kolejny. Teraz są już mocniejsze. Idź sobie. Ten się sam zabije granatami. Amunicji za-, zawsze jest mało. A tu pozbieram. Co tutaj jest jeszcze? O. Wydawało mi się, że ktoś tu jest. Okej. Okay. Jakieś błędy grafiki chyba. Dobra, słuchajcie, to sobie zapiszę i sprawdzę, jak to się nagrywa, żeby nie było potem jakichś nieprzyjemnych zdarzeń. Za chwilkę wracam. Okej, cześć, już jestem z powrotem. Nagrywa się wprost wybornie. I myślę, że odcinki będą tak około dwudziestu, dwudziestominutowe. O shit. Ups. Nie. Uff. Dobra. Jeszcze mnie nie zdążył trafić, co jest bardzo pozytywnym aspektem. Nie. Fakt, dostanę? Nie. Dobra. Tam widzę dubeltówkę. Ja mam, mam bronię wszystkie. Dobra. Oła. Okej. Fajnie.
Amunicja. Okej, dobra. Tu gdzieś jest przycisk, pamiętam. Ale nie będę go jeszcze brał. Bo za tymi drzwiami jest dość... E, będą takie dwa... Pot... Jezus! Będą dwa potworki. I to są dość silne, dlatego chciałbym mieć wsparcie w post- postaci... Może nazywajmy go Rage Mode. Okej, dobra. O kurczę, tego nie było. Tego nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętałem. Dobra, to też pamiętam. Wow. Jeszcze mylą mi się jeszcze przyciski. Okay, i mamy właśnie dojście tutaj, tylko chciałbym poszukać jeszcze o, leczących. Ała, ała. Zerwałem. Chwila. Tu też coś gdzieś było, tylko jak sobie przypomnę.
A już wiem. Mamy przy okazji zbroję. Teraz możemy iść tutaj. Zbierzemy Rage Mode. Idziemy tu. Na strzała. Ups. Dobra. Na normalnym było ich chyba dwóch. I chyba nie zapisałem, nie? <laughs> Dobra. To słuchajcie, wrócę do was, jak do tego momentu dojdę. Ok, podejście drugie. Tym razem już zapisałem. To będzie masakra. O shit, o shit, o shit, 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 shit. Idź sobie, idź. Uff. Nie są tacy straszni, <laughs> jak się wydaje. Ale tych potworów naprawdę się obawiam. Amunicji troszkę. Już nic nie ma, hop. I tu będzie jeszcze rycerzyk. I nie tylko. Flaczki. O shit. Słyszycie? I wrota. Świetnie, dwa sekrety na trzy. Nie wiem, gdzie jest trzeci. Jeszcze. Haha. I jednego gościa nie zabiłem. Dobra, nie jest źle. Zapiszemy. I granatnik. Te zombiaczki się... O kurczę! Ej, nie! Tego się nie spodziewałem.
O, jeszcze raz, pięknie. Tutaj się na pewno coś otworzy, jak będziemy się wracać. I wyjdzie coś. Na normalnym modzie, na, na, na modzie, na normalnym poziomie trudności wychodził gościu z wyrzutnią rakiet. Ups. Oła, co jest? Jest skubaniec. No dobra, nie jest za łatwo. Tu jesteś. Luzik. Okej, ale nie tutaj miałem iść. Trochę się wyczyścić. Tu może wyskoczyć potworek? Nie. O, o, zgniecie nas? Nie. Tego jednego zastrzeliłem, nie? Jak, przy, jak dobry zombiaczek. Wstanie. Myślę, że jest za cicho. Ło, Jezu! No to już po robocie. <laughs> Ha, no to, to jest już przerąbane.